Dzień dobry, szanowni państwo, witam na podpisaniu umowy na rozbudowę mostu drogowego imienia Józefa Piłsudskiego w Toruniu. Serdecznie witam pana prezydenta Michała Zaleskiego, gospodarza dzisiejszego wydarzenia. Jest z nami także pan Rafał Wiewiórski, dyrektor Miejskiego Zarządu Dróg w Toruniu. Witam równie serdecznie naszego gościa, pana Edwarda Głaza, prezesa zarządu Intop Warszawa, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Wykonawcą robót w tej najważniejszej miejskiej inwestycji jest konsorcjum firm Intop Warszawa spółka z o o i Eurodarmal spółka z o o z Kamiennej Góry, która jest partnerem konsorcjum. Zanim podpiszemy umowę, panie prezydencie, proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, w tych nietypowych warunkach, szczególnych i wyjątkowych, ale z, także z tym poczuciem pewnej odpowiedzialności, że <clears throat> życie i funkcjonowanie miasta musi toczyć się dalej, musi być zorganizowane, że przecież za jakiś czas, oby jak najkrótszy, uporamy się z problemem <clears throat> koronawirusa i będziemy normalnie funkcjonowali. A funkcjonowanie miasta to przede wszystkim jego rozwój. Ten rozwój także poprzez wykonywanie takich zakresów robót, jak chociażby jedno z najważniejszych zadań w obecnych latach w naszym mieście, zadań inwestycyjnych, jakim, jaką, jakim zadaniem jest rozbudowa mostu marszałka Józefa Piłsudskiego. O zakresie tego zadania na pewno powie pan dyrektor Miejskiego Zarządu Dróg. Ja tylko chciałbym potwierdzić, że jesteśmy przygotowani do finansowania tego przedsięwzięcia. Środki zabezpieczone zostały poprzez uchwałę Rady Miasta dotyczącą budżetu miasta Torunia na rok dwa tysiące dwudziesty oraz wieloletnią prognozę finansową na kolejne lata. Będziemy także jako wszyscy mieszkańcy Torunia no, z wielką uwagą patrzyli na postęp robót na tej inwestycji, na to, jak będzie ona zmierzała do szczęśliwego finału. Interwencja w postaci rozbudowy, taka jest oficjalna nazwa, ale wiadomo, chodzi przede wszystkim o to, aby podnieść jakość i standard korzystania z tego leciwego już mostu, mostu, który w naszym mieście już jest od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego, wtedy był oficjalnie udostępniony, aby podnieść jego walory techniczne, zapewnić bezpieczne i sprawne korzystanie. Ta interwencja jest niezbędna, konieczna i oczywista.
Dziękuję, panie prezydencie. Teraz poproszę o kilka słów pana Rafała Wiewiórskiego, dyrektora Miejskiego Zarządu Dróg.
Drodzy Państwo, udało nam się zakończyć postępowanie przetargowe. Jesteśmy przed podpisaniem umowy z wykonawcą robót. A co będziemy wykonywać? Będziemy wykonywać przede wszystkim remont płyty głównej mostu. Jest to główne zadanie, które zamierzamy w tym roku wykonać. Ten remont płyty głównej będzie polegał przede wszystkim na zdjęciu asfaltu, naprawie elementów stalowych i betonowych oraz wykonaniu nowej nawierzchni asfaltowej z nowymi dylatacjami i nowymi barierami bezpieczeństwa. W ramach przebudowy, rozbudowy mostu będziemy mieli także wymianę półek, półek chodników. W tym wypadku powstaną tutaj osobny chodnik, osobna ścieżka rowerowa z każdej strony. Poszerzymy istniejące ciągi komunikacyjne, które mają niecałe metr osiemdziesiąt szerokości w tej chwili do czterech metrów dwadzieścia netto, także to jest dosyć znaczna poprawa. Ciągi także uzyskają nowe oświetlenie i punkty widokowe. Punkty widokowe ze strony Starówki, jak i punkty widokowe ze strony Dolnej Wisły, czyli na zachód od mostu. Sam most zostanie wyposażony także w windy, nie tylko dla pieszych, ale także dla rowerzystów, jak i w zjazd rowerowy i zejście dla inwalidów na, w kierunku Kępy Bazarowej. Schody będą po obu stronach windy od strony bulwaru. Całość jeszcze dopełni naprawa powierzchni zabezpieczenia antykorozyjnego i malowania dolnej części mostu i usunięcia rdzy z istniejących już jeszcze u góry, a nie wymagających takiej gruntownej ingerencji ognisk rdzy na górnej części mostu. Przede wszystkim rozpoczniemy także od budowy przeprawy tymczasowej. W chwili obecnej trwa przebudowa dwóch ulic, ulicy Przybyszewskiego oraz ulicy Zagrodowej. Mamy położoną w tej chwili już nawierzchnię asfaltową na ulicy Zagrodowej. Jesteśmy w trakcie wykonywania chodników, zjazdów do posesji i uzupełnieniu oświetlenia. Natomiast na ulicy Przybyszewskiego rozpoczęliśmy roboty od przede wszystkim ciągów pieszych, żeby zabezpieczyć zejście pieszych z jezdni na chodniki, żeby zabezpieczyć dojście do działek. Zbliża się okres wiosenny i to będzie przede wszystkim interesowało uczęszczających ulicą Przybyszewskiego. Firma Format z Jeleniej Góry wykonała dla nas wizualizację mostu. Te wizualizacje będą dostępne od dnia dzisiejszego na stronach miasta. Tutaj mamy widok na windę.
I z drugiej strony widok na windę i wygląd mostu. Punkt widokowy oraz tak jak będą wyglądały półki, czyli ciąg pieszo, ciąg rowerowy i ciąg pieszy po obu stronach przeprawy mostowej.
Oczywiście po zakończeniu robót, a więc przed nami dwadzieścia miesięcy intensywnych prac, prac, które będą wykonywane, tak jak pan dyrektor powiedział, zarówno na głównej przeprawie, a więc rozbudowywanym moście marszałka Józefa Piłsudskiego, jak i także wykonywane będą przez tego samego wykonawcę, jeżeli chodzi o przygotowanie do pobudowania czy postawienia mostu tymczasowego na przedłużeniu ulic Przybyszewskiego i Zagrodowej. Miejsce, które już wielokrotnie Państwu prezentowaliśmy, z tym, do, z dodaniem od razu tej informacji bardzo ważnej, będzie tam możliwy ruch tylko i wyłącznie samochodów osobowych i to ograniczonej prędkości do trzydziestu kilometrów na godzinę. Podpory budować będzie konsorcjum firm Intop i Eurodarmal, natomiast most będzie montowany przez Wojsko Polskie, przez specjalistyczny pułk sąsiedniego Inowrocławia.
Dziękuję panowie za te informacje. Mam jeszcze komunikat dla państwa dziennikarzy od pani Agnieszki Kobus-Peńsko, rzecznika prasowego M Z D, że wizualizacje, jakie pokazywał dyrektor Wiewiórski, oczywiście otrzymają państwo drogą elektroniczną. A teraz poproszę jeszcze o kilka słów reprezentanta wykonawcy, pana prezesa Edwarda Głaza.
Dzień dobry Państwu. Panie Prezydencie, Panie Dyrektorze, dziękujemy bardzo za zaufanie, którym Państwo nas obdarzyli przy, przy no, podpisaniu tej umowy i realizacji zadania. Postaramy się, tak jak już Pan Prezydent tutaj powiedział, w ciągu dwudziestu miesięcy oddać ten most i zrobimy wszystko, żeby on wyglądał tak jak na wizualizacjach. Jesteśmy tutaj do tego zadania w konsorcjum my, Intop Warszawa Spółka z o o oraz Eurodarmal. Podzieleni jesteśmy tak, że Eurodarmal będzie odpowiedzialny za antykorozję mostu, natomiast pozostałe wszystkie, cały pozostały asortyment prac będziemy my wykonywać jako, jako, jako Intop.
Jesteśmy polską firmą z polskimi korzeniami i bardzo się cieszymy, że, że, że możemy dla miasta Torunia zrobić no, chyba jedną z ważniejszych inwestycji miejskich. Także dziękuję bardzo za zaufanie jeszcze raz.
Drodzy Państwo, przejdźmy zatem, przejdźmy zatem do y, sytuacji, dla której się znaleźliśmy dzisiaj. Proszę Panów o podpisanie y, umowy. Teraz, drodzy Państwo, powinien nastąpić symboliczny uścisk dłoni. Oczywiście.
Umowy są już wcześniej parafowane, sprawdzane przez prawników, podpisane przez osoby, które są zobowiązane do podpisania, na przykład w Miejskim Zarządzie Dróg jest to główna księgowa. Także tutaj już ten symboliczny ostatni podpis pana prezesa i pana dyrektora i myślę, że teraz panowie z daleka podadzą sobie, wymienią te dokumenty, no i powinności stanie się zadość. Dziękuję bardzo, szanowni państwo, i w takich warunkach, a więc w warunkach epidemii, z tą nadzieją, że wszystko co dobre przed nami, także i realizacja tej inwestycji dokonana została ta ważna czynność, zakończenie procedury przetargowej, wyłonienie wykonawcy oraz podpisanie umowy z wykonawcą na rozbudowę mostu marszałka Józefa Piłsudskiego. Panie prezesie, życzymy zdrowia całej załodze, wszystkim kooperantom, wszystkim, którzy współpracują z państwem przy realizacji tego zadania, a Miejskiemu Zarządowi Dróg dobrego wypełniania powinności reprezentanta miasta Torunia w realizacji tej inwestycji, przy pomocy także oczywiście inżyniera projektu, ale to już jakby oddzielny zakres zagadnień. No i teraz, no cóż, trzeba zacząć pracę. Dziękuję bardzo.
Zaczniemy pracę. Panowie, proszę jeszcze o zajęcie miejsc. Mamy czas na kilka pytań od dziennikarzy, którzy przysłuchują się temu wydarzeniu, oglądają jego transmisję w serwisie YouTube, a pytania przesyłają na specjalnie utworzonej grupie na portalu Facebook. Rozpoczniemy od pytania, które kierowane jest do dyrektora Wiewiórskiego. Mariusz Orłowski, Telewizja Toruń. Czy rozpoczęcie realizacji tak ważnej inwestycji w mieście nie powinno zostać odłożone w czasie? Co jeśli branża dostanie zapaści, a most w Toruniu będzie zamknięty i rozebrany? Oczywiście pytanie ma związek z aktualną sytuacją stanu epidemii w, ogłoszonego w całym kraju.
No tutaj nie jestem odpowiedzialny za stan epidemii w kraju. Różnie mogą nastąpić rozwój wypadków. W chwili obecnej nie mamy zamkniętej żadnej budowy, chociaż sygnały do nas docierają, że pracownicy niektórzy, niektórych firm boją się o swoje zdrowie. Mamy nadzieję, że zanim rozpoczną te zostaną roboty główne, ten, to, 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 to centrum epidemii minie. Patrząc na to, co się dzieje w, w źródle, czyli, czyli, czyli w Chinach. Ta, model, ta rozbudowa jest potrzebna. Jest potrzebna dla miasta. Musimy myśleć o przyszłości, a nie tylko skupiać się na tym, co tu i teraz.
Ale oczywiście też trzeba dodać, że nie będziemy jakby no bez zastanowienia wkraczali w kolejne etapy tej inwestycji. Przypomnę, że pierwszy etap to praktycznie niezauważalne ograniczenie ruchu na moście. Pozostają dwa pasy ruchu i no, to praktycznie przy obecnych szczególnie natężeniach pojazdów to, to jest już naprawdę w zupełności wystarczające. Miejmy nadzieję, że w tym czasie, który jest planowany na trzy cztery miesiące, sytuacja epidemii w naszym kraju się do końca wyjaśni. No i wtedy oczywiście te decyzje związane z kolejnym etapem, a więc całkowitym ograniczeniem dostępu do mostu Piłsudskiego pojazdów innych niż autobusy czy komunikacja publiczna, to oczywiście wtedy ta decyzja będzie podejmowana. Natomiast na najbliższe trzy cztery miesiące to jest ten etap, gdzie no, ruch na moście zostaje zachowany dla wszystkiej, dla pełnego asortymentu pojazdów i także tak jest, tak było w specyfikacji istotnych warunków zamówienia. Wymogiem jest to, żeby również pozostawała dostępność dla pieszych i rowerzystów, chociaż po jednej stronie, czy jakby jednym traktem. Więc myślę, że tutaj no, ja głęboko wierzę w to, że ten czas, kiedy będziemy pod groźbą i presją epidemii, ten czas skończy się w ciągu najbliższych miesiąca, dwóch i tym samym również i kwestie dalszej organizacji tej inwestycji będą, będą możliwe do, do doprecyzowania. Natomiast oczywiście należy się liczyć także z zawirowaniami na rynku gospodarczym, to również będziemy uważnie obserwowali. Pamiętajmy jednak o tym, to przedsięwzięcie, to zadanie nie mogło być już dłużej odkładane. Los zrządził, że trafiliśmy z początkiem tej inwestycji w epicentrum epidemii właśnie, ale no cóż, tak to również się zdarza.
Kolejne pytanie, Michał Mrozek, Radio Gra. Kiedy zostanie zatwierdzona tymczasowa organizacja ruchu w mieście? Czy będzie ona opierała się na założeniach opracowanych przez Wydział Gospodarki Komunalnej? To pytanie ponownie do dyrektora Wiewiórskiego.
Tak, jest to, przez długie miesiące opracowywaliśmy te założenia dotyczące organizacji ruchu w mieście i będziemy to kontynuować. Samo przygotowanie projektu organizacji ruchu leży po stronie wykonawcy. Jesteśmy umówieni, że w najbliższych dniach otrzymamy harmonogram realizacji i w tym harmonogramie zostaną określone te terminy.
Szanowni Państwo, zwracam się do dziennikarzy. Czy są jeszcze jakieś pytania? To jest dosłownie ostatni moment, aby je zadać. Cóż, jeśli nie mają Państwo więcej pytań, to bardzo dziękuję Panom za szereg informacji przekazanych Państwu, a dziennikarzy zapewniam, że materiał wideo i materiał dźwiękowy po tej konferencji zostanie do Państwa przesłany drogą elektroniczną.
Dziękujemy.